Witaj słuchaczu, dzisiejszy materiał zabierze Cię na pole bitwy rewolucji ZAK. Rewolucja ta miała ogromne znaczenie na świat, jaki dziś znamy, bo to jej klęska spowodowała późniejsze zwycięstwa dyktatora Chadi i ustanowienie potężnego reżimu na serwerze Discord Gangu Ulanych. Rewolucja zaczęła się od protestów, które szybko zostały zduszone przez bojówki Chadi. Pokojowe protesty nic nie dały, dlatego troje roboli postanowiło utworzyć ZAK, co oznacza Zaku Anita Konrado. Stanęli oni do nierównej walki, której nie mogli wygrać. Wolne Media Ulani zapraszają na seans ostatecznej bitwy. I pamiętaj o wyłączeniu radioodbiornika, aby Chadi cię nie namierzył.
Majorze? Jesteśmy gotowi. Naprzód, marsz. Przygotujcie się. Nie strzelać. Na mój rozkaz ognia. Wracać na drugą linię. Pamiętajcie, że jesteście Amerykanami. Wracajcie. Przygotować się do ataku. Naprzód, marsz. Chodź, Ned. Ratuj się kto może.